Kolejny gołąb, którego chcę przedstawić, jest to prawdopodobnie samczyk niebieski nakrapiany o numerze PL 0163 24 12 85. Ojcem tego gołębia jest samczyk ze sparowania <clears throat> oryginalny gołąb od Floriana Hendricksa z wybitnego sparowania, syn New Harry razy córka Catcher. I powiem taką ciekawostkę, że właśnie na aukcji Golden Ten syn New Harry został sprzedany za 80 tysięcy euro, a córka Eje Catcher za 48 tysięcy euro, a tu okazało się, że właśnie z takiego sparowania tych takich brat i siostra mam gołębia, który okazał się też bardzo dobrym gołębiem rozpłodowym. Wydał mi samiczkę, która siadała 3 razy w pierwszej dziesiątce na Krakusie w lotach takich bardzo trudnych. W jeden miejsce czwarte zdobyła, gdzie szybkość była 1200, a miejsce ósme przy szybkości 1050 metrów na minutę. No i oczywiście zdobyła świetną lokatę w superfinale z 625 km. Usiadła jako dziewiąta, także 3 razy w pierwszej dziesiątce. Myślę, że nie wiem, czy był drugi taki gołąb, żeby siadał 3 razy w pierwszej dziesiątce i żeby doleciał do końca. Także myślę, że na pewno są to gołębie bardzo wyjątkowe, o świetnym pochodzeniu. Są tam werkerki, są tam właśnie hojemansy i to naprawdę świetnie zagrało. Zresztą samiczka 22600 to pełna siostra dwóch samiczek, które świetnie latały na Krakusie. Zakupił je Patryk Wróbel do swojej hodowli, między innymi na Victoria Falls w którymś tam locie, w trzecim locie bodajże usiadł gołąb jako szósty, także no i tam były jeszcze w Enduro był gołąb wysoko, także gołębie sobie radzą też na wspólnych gołębnikach za granicą. Jeżeli chodzi, aha, i jeszcze półrodzeństwo w roku ubiegłym było 19 w superfinale na Krakusie z 625 km. Jeżeli chodzi o mamę tego gołębia, jest to oryginalna samica od Hardy Krugera o wybitnym pochodzeniu i tam też są te gołębie od Hojemansa, od Kopmana. No jest taka wybitna samica rozpłodowa Penelopa od Hardy Krugera, dużo świetnych gołębi z tej samicy było, także myślę, że gołąb godny polecenia, jest naprawdę bardzo ładnie zbudowany, piękne plecki, bardzo ładnie się prezentuje, jest takim gołębiem bardzo zgrabnym, ładnie leży w ręce, upierzenie, na pewno gołąb godny polecenia, skrzydełko takie, tak wygląda, myślę, że bardzo ładny gołąbek z wybitnym pochodzeniem. Polecam serdecznie.